Witajcie! Dziś pokażę, jak wykonać tabliczkę przy pomocy stempli IOD, farby kredowej Annie Sloan oraz białego wosku Annie Sloan. W pierwszej kolejności pomalowałam deseczkę farbą kredową i przyłożyłam do mokrej farby stempel IOD. Odbił mi się wzór, który po wysuszeniu stworzył strukturę. Tą strukturę wydobyłam poprzez nałożenie białego wosku Annie Sloan. Spójrzcie, jak to wygląda. Wosk sprawił, że odbity wzór stał się widoczny, taki jakby trójwymiarowy. Jeśli chcecie, aby wzór na deseczce stał się bardziej kontrastowy, przetrzyjcie deseczkę szmatką z odrobiną bezbarwnego wosku. On rozpuści nadmiar białego i wzór będzie bardziej widoczny. Dziękuję, że byliście z nami. Zapraszam do naszego sklepu, który mieści się na Tarczyńskiej 11 w Warszawie oraz odwiedzajcie naszą stronę internetową, nasze fanpage na Instagramie, Facebooku oraz zapraszamy do subskrybowania naszego kanału na YouTube.